Pan to lubi, że pan lubi, kiedy Polacy pana nienawidzą. Możliwe, że tak jest. Ale jestem pewny, że jeśli nie już, to za chwilę będziesz pan żałował, coś pan powiedział. A my, kamraci, kopiować i rozsyłać, powielać i mówić do obrzydzenia, bo to jest czarno na białym dowód zdrady polskiego interesu narodowego i zdrady polskiej racji stanu.
To właśnie chciałem powiedzieć prosto i lapidarnie.
Prosto lapidarnie.
W mojej opinii, bydlaku, sprzedałeś nas.
Nie, nie sprzedał. Nie, jeszcze gorzej, jeszcze gorzej.
Zdradził, jeszcze gorzej.
On nie wziął za nas żadnych pieniędzy. Takich, jakie mógłby za nas wziąć.
To posłuchajcie.
Naprawdę dzisiaj z pełną odpowiedzialnością ogłaszam nowe otwarcie, być może najważniejsze w historii ostatnich kilkunastu lat grecko-niemieckich.
Jeśli chodzi o kwestie prawne w kontekście możliwych reparacji, są zakończone.
Czy Niemcy kiedykolwiek zadośćuczyniły za straty i tragedię II wojny światowej w Polsce? Nie. Oczywiście, że nie. Mógłbym godzinami mówić o tym, jak wyglądają ten rachunek. I on nigdy nie był zadośćuczyniony, ale nie będziemy przecież o to prosić. To jest też kwestia do przemyślenia przez wszystkie strony.
Stop, stop, stop. Jeszcze raz ten moment. Co za chuj podłożył tam muzykę pod to? Pokaż mi jeszcze go.
Do przemyślenia przez wszystkie strony. Do przemyślenia przez wszystkie strony.
Tak. Kamraci, kamraci, to wielki moment.
Do przemyślenia.
To wielki moment. To wielki moment. To już po Tusku. Bo jeszcze tam będzie premierzył, jeszcze tam będzie rządził, ale on już śmierdzi.
I
Nie zapomnijcie tego, kamraci.
najpiękniejsze jest to, że ci, którzy nawet są przy nim i maszerują z nim, za chwilę nie będą chcieli stawać koło niego, bo oni nie chcą, żeby zostali obnażeni. Oni chcą jeszcze stwarzać iluzję, że są Polakami, bo gdzie im będzie kurwa lepiej, jak nie w Polsce? Gdzie będą mogli pasożytować, wypasać się do tłustości. Cofnij parę okienek do tyłu. Ta jego bezradność po tym tekście, zauważcie, jak mówi, o, objaw, objaw klęski. To już jest koniec. Gdybym miał instruować aktora, który by miał zagrać Tuska, to bym stworzył taką narrację i taką opowieść. Aktor musi wiedzieć, co ma zagrać. To już jest po Tusku. Nie ma w nim tego blasku, który miał, bo ta radość z oszustwa. On się tu właśnie skończył, wykonał ostatnie zadanie i jeszcze tylko niektórzy nie mają świadomości, że oto jest zdrajca. Cofnij jeszcze kilka okienek do tyłu. A to kto?
Czy Niemcy kiedykolwiek zadośćuczyniły za straty i tragedię II wojny światowej w Polsce? Nie. Oczywiście, że nie.
Stop!
Mógłbym...
No, oczywiście, że nie.
Nie. Oczywiście, że nie.
No, i jemu to wystarczy. Jemu to wystarczy. On nad tym przechodzi do porządku dziennego. On to rozumie, że nie, oczywiście, że nie. I najlepiej to spuentował Marcin, że Tusk dogadał się z Niemcami. Tusk powiedział, że Polacy nie będą żądać reparacji wojennych i Niemcy się na to zgodziły, prawda?
Tak jest. I tutaj dosłownie jakbyś na ulicy był. Czy on panu zajebał? No tak, no zajebał. No i co? No zajebał, no. Potwierdzam.
I tutaj nasz kamrat powiedział, ale Niemcy nie są takie głupie. Niemcy zażądają symetrii i powiedzą, owszem, my wam nie będziemy płacić reparacji wojennych, ale wy nam musicie zapłacić,
Ale zobaczcie jakie... Tak, bo myśmy ogromne koszty ponieśli na tę wojnę.
żebyśmy się na to zgodzili.
Tak.
W końcu, brawo Marcin, my w końcu my na tę wojnę wydaliśmy w końcu mnóstwo hajsu. Puść go, puść go, puść go.